Ten temat energii jest mega wciągający i dzieje się, nie? Wszystkim nam, nie? Bo też sam przecież cały czas o tym gadam i tak dalej, nie? Ale z naszego punktu widzenia jako tej praktyki, nie? Jako praktyki, która ma rzeczywiście dać nam jakąś wolność, nie? Jakąś wolność od warunków zewnętrznych, nie? Od ciągłej reakcji umysłu, to lubię, tego nie lubię, to lubię, tego nie lubię, to lubię, tego nie lubię, to chcę, tego nie chcę, nie? Naszym celem jest oparcie się w świadomości i rozwijanie swojego kontaktu i zaufania do tego, że świadomość to jest właściwa droga, nie? Że właśnie rozpoznawanie, czy coraz głębsza identyfikacja, czy przesunięcie identyfikacji, nie? Z kogoś, kto myśli, działa i tak dalej, na coś, co obserwuje, to jest ten kierunek jakby dla nas medytatorów, nie? Oczywiście jak i praktykujemy jogę i praktykujemy świadomość i mamy określoną, wiesz, siłę świadomości, w tym momencie pojawiają się ruchy energetyczne, nie? One powodują, że różnego typu stany emocjonalne wyrażają się, czy też energetyczne, które jeszcze nie stały się emocjonalnymi, pojawiają się też, nie? I w tym momencie wiadomo, że musimy mieć jakiś zestaw narzędzi, żeby po prostu sobie z tym radzić na bieżąco, ale musimy uważać, żeby nie iść za bardzo w kierunku, wiesz, w kierunku po prostu bawienia się tym tematem, bo po prostu w tych wszystkich przekazach jest zawsze ostrzeżenie, <laughs> nie idź w tamtym kierunku, bo to po prostu odwróci naszą uwagę i nagle staniemy się technikami, nie, energetycznymi, a nie medytatorami, nie? Nie osobami, które po prostu które eksplorują, czym jesteśmy, nie? Bo my eksplorujemy, czym my jesteśmy, nie? Kto teraz się ze sobą komunikuje, nie? My eksplorujemy, czym jest życie, a nie znowu znajdujemy sobie jakiś kolejny obszar życia, którym zaczynamy manipulować po to, żeby doznawać jakichś tam stanów, które uznaliśmy z jakiejś przyczyny za wartościowe, nie? Jak ja byłem, znaczy cały czas uwielbiam miejsca energetyczne i cały czas, wiesz, nawet miejsca na świecie, gdzie jadę, nie? Gdzie podróżuję po Indiach, no to wiem, a tu będzie, wiesz, ta świątynia, tam jest po prostu taka energia, że łeb urywa i ten. I wiem, i cały czas podejmuję te ruchy, nie? I cały czas widzę tą tendencję tego umysłu, że ten, no bo wiadomo, że ćwiczysz jogę, masz tą wrażliwość i tak dalej, no to przecież to tak jakby jak słuchasz muzyki, czy grasz na jakimś instrumencie, to też słuchasz określonej muzyki i masz pragnienie doświadczania tej muzyki, nie?
Ale zawsze no, muszę sobie przypominać i też z moim takim dobrym kumplem medytacyjnym sobie to przypominamy, żeby po prostu, że celem tej praktyki nie jest siedzenie cały czas w stanach energetycznych. Celem tej praktyki jest objęcie wszystkich stanów, nie? I zauważenie, że wszystkie stany są stanami doskonałymi, nie? I że tak jak patrzysz na to drzewo i widzisz to piękno tego drzewa, a ktoś inny patrzy i myśli, cholera, lecą mi liście, muszę je ściąć, nie wiem, coś, ma jakiś taki plan. Czy patrzysz na może coś już mniej, nawet nie drzewo, nie? Na te przedmioty, które są niedoskonałe i tak dalej, i po prostu nagle dostrzegasz w nich ten wymiar piękna, nie? Wymiar prawie że świętości, nie? W takim pozytywnym sensie, takim lekkim sensie, nie? Tej delikatności. Tak trochę jak wiesz, jak opisałeś, nie? Ten stan energetyczny przechodzący przez dłoń i nagle poczułeś takie drobinki, taką, wiesz, taką świętość tego doznania, nie? Wiesz, poczułeś, że to ma jakiś taki wymiar takiej totalnej delikatności, nie? Ale ten sam wymiar może mieć, nie wiem, może mieć cegła na ulicy, nie? I nam w tej praktyce chodzi o to, żeby zacząć oczyszczać umysł coraz głębiej, nie? Czy pozwolić umysłowi oczyścić się samemu coraz głębiej z tego mini, wiesz, oporów stawianych w rzeczywistości, różnym doznaniom w rzeczywistości. I w momencie, w którym te mini opory zaczynają znikać, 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 nagle wszystko nabiera tego, wiesz, tego niesamowitego aspektu, nie? I stąd jest zawsze to ostrzeżenie przed tą tendencją w kierunku energii, bo w tym momencie, jak wybieramy ten kierunek w kierunku określonych form energetycznych, energia to jest znowu jakieś tylko doznanie, jakaś forma, nie? Czy widok cegły na ulicy, czy dymu z komina, czy drzewa, czy energii, to są różne formy po prostu doznań, różne formy. I teraz naszą praktyką jest to, żeby uczyć się dostrzegać piękno w każdej formie, nie? A nie znowu wybrać sobie jakąś formę, która najbardziej nam się podoba i znowu się nią bawić, bo to w sumie robiliśmy dotychczas, nie? W życiu. Dotychczas w życiu cały czas wybieraliśmy określoną, wiesz, skończoną ilość różnych form, nie? I po prostu trzymaliśmy je, jeżeli ktoś chciał nam je zabrać, to się denerwowaliśmy, jak ktoś nam je dawał, to nie wiem, to go kochaliśmy, nie? I było świetnie, nie? I teraz Energia o tyle, z jednej strony to jest świetna rzecz, nie? Bo ma swoją funkcję i tak dalej, ale z drugiej strony właśnie niebezpieczeństwo takie medytacyjne jest takie, że znowu zaczynamy uważać coś za lepsze od czegoś innego, a uczymy się tego, w jaki sposób przestać tak uważać, nie? Zacząć widzieć, że wszystko jest niesamowicie piękne, niesamowicie niesamowite, nie? I tak dalej, i tak dalej, nie? Że powoli, żeby w medytacji budzimy w sobie ten zachwyt, nie? Który mieliśmy być może jako dzieciaki, nie? Tej fascynacji wszystkim, nie? Takiej głębokiej i.